To teraz przejdziemy do wypowiedzi jeszcze nie Boxdela, tylko zapytam cię o tą specjalną konferencję Fame M M A. Tam włodarze się wypowiedzieli, Wojciech Gola powiedział, że zawiodłeś ich, a Krzysztof Rozpara, teraz zacytuję, nie będzie nam brakować Kasjusza. Jak byś mógł na to odpowiedzieć?
No widać, wszystko robią, bo no stracili jakby swój motor napędowy, to robią wszystko. No jakby trochę mi jest przykro, bardziej od strony Boxdela, bo Rozpara to nie odbierał ode mnie chwilę po walce, kilka dni do niego dzwoniłem, co się zdziwiłem, bo zawsze albo odzwaniał, albo dzwonił sam, a tu nie odbierał, po prostu nie wiem, już jakby nie wiem, no jakieś, jakieś stosunki z Krzysztofem nam się pogorszyły. Dziwi mnie to, że obrali taką formę ataku na mnie, gdzie ja jakby i tak będę ich dobrze wspominał. Co mnie dziwi też Boxdel, bo Boxdel naprawdę chwilę przed zadzwonił do mnie i tak chwalił, jeszcze właśnie się, się tam żalił, że mówi, że, że i tak on wydaje mi się, że Fame ma to maksymalnie rok, dwa, że on już też tego nie czuje, że właśnie teraz y, opowiadał mi, że po spotkaniach, że wykupili wszystkich tam, no zresztą było pokazane na konferencji, że na cały rok już ogłosili chyba walki, bo tak się wystraszyli y, naszej federacji. No i cały czas jakby głupoty gadają. To bardziej, bardziej do Boxdela, bo naprawdę Boxdel zadzwonił miło, gadają głupoty, że ich nie powiadomiłem. Kogo miałem powiadamiać? Z Krzysztofem w ogóle nie, nie rozmawiałem, bo już nawet nie chciał ze mną rozmawiać przed. Z, wcześniej negocjowałem wszystkie walki z Krzysztofem, potem jakby negocjowałem z Rafałem i z Rafałem Głównym miałem kontakt. Rafał się nigdzie nie wypowiedział. Zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że no, go jeszcze nie dopadł kryzys wieku średniego, tak jak Krzysztofa Rozparę i się pcha wszędzie tam przed kamery i próbuje, nie wiem, jakoś się tam dowartościować przed tymi kamerami, bo tak to wygląda. Słabo trochę, bo zawsze go miałem za trochę innego człowieka. No, dyplomatą stara się zawsze być, a tutaj też w atakach na mnie starał się dyplomatą być, ale jednak tam kilka słów uważam, że za dużo powiedział, bo ja uważam, że bardzo dużo dla nich zrobiłem, a próbują teraz jakby no wszystko, wszystko co najgorsze gadać, ale tak jak mówię, wrócę do meritum, najbardziej to mnie Boxdel dziwi, że taką narrację przyjął, tak go zmanipulowali tam, gdzie on i tak wie, że jest pionkiem, bo na wszystkich ważnych rozmowach, jak ja byłem, to Boxdela, pomimo że był, na przykład jak byłem w Szwawędzu u nich, tam w ich siedzibie, po na przykład po walce z Pałką, to Zszedł ze mną Krzysztof, Rafał i jeszcze e, główna głowa tego projektu Andrzej, e, który się nigdzie nie pokazuje. E, no chyba mu, mu miejmy nadzieję, że chyba nigdy sodówka nie odbije, tak jak co niektórym tam. No i to jest główny taki tam jakby no, główny człowiek, który tym dowodzi, pomimo że go jakby nigdzie nie widać i to, co Wojtek Gola z Boxdelem mówili, to widać, że im na słuchawce to wszystko mówił, co mają mówić, bo oni to nawet by nie umieli sami wydudukać z siebie cokolwiek na mnie. No ale Boxdel, że taką jest chorągiewą, to naprawdę, znaczy już wielokrotnie było widać, że on jest chorągiewą, ale tu mnie naprawdę zdziwiło, bo on za, sam zadzwonił. Ja mówię, no tak, jestem, no, no co, co miałem ci mówić, przecież jakimiś przyjaciółmi nie jesteśmy. Już to gdzieś zresztą w wywiadach mówiłem i bardzo pozytywnie mówiłem o Boxdelu i zdziwiło mnie to, że nawet tak pozytywnie, nawet mi opowiadał, jakie mają plany w Fame, żeby właśnie teraz jakby to odratować, że skoro ja odszedłem, to yy, wielu tych youtuberów nas kupowali. Nawet ja już wiedziałem właśnie tą konferencję, co tworzyli, to wszystko to wiedziałem, bo mi to wszystko Boxdel powiedział, że próbują ratować na siłę. No ale to nawet widać było po komentarzach, że ludzie nawet to zauważyli, że teraz próbują wszystkiego, wszystkich już pościągali tam i tak ludzie no jakby nie są zadowoleni, no bo ten main event, tak, no ten Mlekozyniak z tym kurwa tego drugiego nawet nie znam, no to to jest tragedia, nie?
Boksalem.
Widzisz, próbują podkupować, przepłacać taki Wardęga, gdzie się za, zarzekał, że nigdy, wiesz, nie pójdzie tak, że zawsze chce być obiektywny. Zobacz, jak on ładnie o Prime M M A mówił, że nie, tu, tu jeszcze ja przecież nie byłem w planach, bo ja no to mówię, to spontaniczna decyzja jest. To Wardęga mówi, że nie, tu spokojnie pójdzie trzysta tysięcy pay-per-view na luzie to, a zobacz, jak go opłacili i y, po prostu Fame M M A opłaciło Wardęgę, żeby jechał na Prime M M A, to zobacz, jak całkiem zmienił narrację Wardęga i mówi, że teraz to się nie sprzedaje, to się nie sprzedaje, to się nie sprzedaje. No, ale to mnie tylko cieszy, że aż tak czują zagrożenie, że nawet Wardęga się sprzedał i dał się opłacić, żeby negatywnie o nas mówić. Co się trochę zdziwiłem, bo, bo myślałem, że naprawdę Wardęga chociaż jedyny z tych komentarzy w miarę jest solidny, nie? A tu jednak wyszło, wyszło, że nawet Wardęga dał się za kilka kurwa srebrników sprzedać i nie jest teraz obiektywny, bo tak to nas wychwalał, a teraz nagle kurwa zmienił narrację i mówi wszystko co złe o nas. No ale luz, no ludzie, ludzie też nie są głupi i widzą to, bo ja czy, często czytam w komentarzach i oni to widzą, że po prostu ej, tu raz gadałeś tak, teraz nagle tak, o co chodzi, wiesz.